Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj zobaczysz, jak zrobiłem 5 desek do krojenia dębowych klejonych, jak tutaj widać. Tutaj mamy dwie deski, które nie są zaolejowane, a to z tego powodu nie są naolejowane, bo one są do wygrania i sam sobie zdecydujesz, gdy wygrasz, jak je wykończyć po swojemu. Od razu mówię, że nie jestem stolarzem, to jest po prostu moje hobby, przyjemne z pożytecznym. Także zobacz teraz, jak te deski powstały. I akurat te deski do krojenia będę robił z drewna dębowego, jak tutaj widać. To są takie najgorsze odpady popękane, ale akurat z tych odpadów deski wyjdą. I potnę je na takie kawałki o szerokości, grubości 4 cm, wykorzystując samą twardziel, jak tutaj widać. Ta tkanka przewodząca o nazwie, która nazywa się biel, będzie do odrzucenia, bo jest miękka. Także najpierw je wszystkie przetnę mniej więcej na grubość 4 cm. Deski pocięte, deski tnę wszystkie na raz, tak aby po cięciu się rozluźniły i nawet sobie poleżały około doby. Gdy deski sobie odpoczną, strugam bezpośrednio przed klejeniem, także na strugarce jedna strona, a drugą stronę strugam na grubościówce, tak aby te dwie powierzchnie były do siebie równoległe. Teraz trzeba deski pokleić. Tutaj mam taką prasę samoróbkę. To są po prostu płyty MDF sklejone do siebie w ten sposób, aby tutaj ścisk wchodził w ten sposób. Teraz układam sobie deski tak, jak mają iść w kolejności. I do klejenia desek używam tego kleju. On ma atest do żywności, nie jest tani, ale jest naprawdę bardzo dobry. I teraz każdą z desek smaruję z jednej strony klejem. I teraz wystarczy tylko dobrze ścisnąć. Tak ściśnięte deski trzymam w tej prasie 2 godziny, potem robię kolejną, ale do strugania oczekuję około doby. Co jeszcze ważne, deski dobrze by było ułożyć tak, aby te słoja, słoneczka tak zwane, były w każdej desce w inną stronę. Wtedy deska nie będzie się krzywiła po sklejeniu. I tak z tych odpadów wyszły mi takie 4 deski, jedne mniejsze, drugie większe. I zaletą takiego klejenia właśnie jest, że możemy sobie z odpadów zrobić właśnie takie dechy.
Inną zaletą jest to, że takie połączenie klejowe jest mocniejsze nawet od samego drewna. Pęknie bardziej drewno tutaj w tym miejscu litym, aniżeli na klejeniu. A największą zaletą klejonych desek jest to, że potem taka gotowa deska mniej pracuje, wygina się, odkształca pod wpływem wilgoci i temperatury. Teraz następnym krokiem przestrugam tylko jedną stronę tej deski na strugarce. Także deska z jednej strony wyrównana na strugarce. Teraz kilka przejazdów i równamy drugą stronę na grubościówce. Jedna deska trafiła się taka większa i ona nie mieści mi się tutaj w strugarce, bo noże mają tylko 25 cm, deska ma około 28, także strugarka ma 30 i pokażę zaraz, jak można taką deskę wyrównać. A robię to w ten sposób, że biorę sobie obojętnie jaką płytę, aby była prosta i przyklejam deskę tymczasowo na jakikolwiek klej. Tutaj mam piankę do styropianu, w sumie to jest klej do styropianu. I tak klej nam złapał. Teraz przestrugam tą deskę tak, aby zrobić tą płaszczyznę. Potem oderwę deskę od tej płyty i zrobię płaszczyznę z drugiej strony. I tak takim sposobem możemy zrobić deskę szerszą, jeśli mamy strugarkę węższą aniżeli. Deska jest wyrównana. Teraz tutaj sfazuję frezem zaokrąglającym wszystkie ranty. Także te cztery deski są praktycznie gotowe. Zostało tylko jeszcze przeszlifować powierzchnię. I ta najmniejsza deska jest do wygrania. I ta największa. Te dwie średnie deski miały być moje, ale już nie są moje, także robię sobie dla siebie taką największą dechę. Tylko tutaj ona jest duża, to fryzuję sobie tutaj miejsce na ręce do podnoszenia. W ten sposób. Cięcie robię frezem prostym 12 mm.
Ostatnia obróbka mechaniczna to jest szlifowanie tych desek, bo po heblowaniu nie zawsze będzie idealnie, także ja używam takiej szlifierki mimośrodowej. Zaletą tej szlifierki jest to, że nie zrobimy takich fałd po powierzchni, bo ona szlifuje i robi płaszczyznę. Odradzam szlifowania kątówką. Robi się to szybciej, ale narobimy na pewno takich fałd, takich fal, także kątówka raczej się nie nadaje. I co ważne, bo jak widziałeś, leci dużo pyłu przy kątówce, to trzeba używać dobrej maski, nie takiej, co używaliśmy przez ostatnie 2 lata, bo one nic praktycznie nie działają. A to z tego powodu, że pył z drewna twardego, a szczególnie buka, tak samo dębiny, jest rakotwórczy. Także maska to podstawa przy takiej robocie. Teraz deski zostało tylko zolejować. Te deski, które pojadą do Was, nie będę ruszał, wyślę w stanie surowym. Zrobię sobie tak, jak uważasz, bo różne są techniki, są specjalne woski, oleje mineralne. Ja to robię jednym olejem, jest to olej kokosowy. Olej kokosowy ma 90 parę procent tłuszczów nasyconych. Tłuszcze nasycone ciężko się utleniają, jełczeją, także ja od lat sobie smaruję deski olejem kokosowym. Podgrzewam go do 70-80 stopni. Teraz kładę na wagę tą deskę większą. I ta deska waży między 2 kg a 3, czyli od 2000 do 3000 gramów. I teraz która osoba zgadnie w gramach, ile ta deska waży lub będzie najbliżej, to wygra tą większą deskę. Druga osoba, która będzie najbliżej, wygra tą mniejszą deskę. Także podaj w gramach od 2000 do 3000, ile ta deska może ważyć. Rozwiązanie konkursu będzie za 3 tygodnie przy filmie o boczku poklowanym na mokro. No i to by było na tyle. Cześć.